Jednym z ważnych zadań samorządu jest zapewnienie mieszkańcom skutecznej ochrony przeciwpowodziowej. Według ekspertów niezbędne jest więc przekształcenie terenów zalewowych przy Ostropce w suche zbiorniki. Nieraz zdarzyły się w Gliwicach podtopienia. Szczególnie po intensywnych opadach deszczu podtapiani byli mieszkańcy Wójtowej Wsi oraz okolicznych terenów. Kilka razy woda wdarła się nawet do szpitala przy ulicy Kościuszki. Dokumenty przygotowane przez Krajowy Zarząd Gospodarki Wodnej wykazują, że Gliwice mają najwyższy stopień zagrożenia powodziowego. Właśnie dlatego konieczna jest budowa tzw. polderów.
Trzeba o tym wyraźnie powiedzieć, że projekt jest w fazie początkowej, że proces projektowania będzie trwał do końca września 2017 roku i nie ma w tym projekcie jeszcze niczego takiego, czego nie można by ewentualnie poprawić, tak żeby poldery spełniały swoją funkcję przeciwpowodziową, a z drugiej strony, żeby zadośćuczynić ewentualnym oczekiwaniom mieszkańców.
Specjaliści opracowali dla miast Gliwice, Zabrze oraz gminy Gierałtowice szczegółową analizę warunków wodnych, która wykazała, jakie działania należy podjąć, by wydatnie zmniejszyć ryzyko powodzi. Jednym z elementów tego kompleksowego planu jest budowa zbiorników pomiędzy ulicami Słowackiego a Dolnej Wsi. Już od 2000 roku te obszary oznaczone są jako zalewowe. Tereny te były wielokrotnie zalewane w sposób niekontrolowany. Mieszkańcy mają jednak pewne wątpliwości dotyczące budowy zbiorników, dlatego też zorganizowano konsultacje społeczne.
Chcielibyśmy, że jeżeli trzeba, to żeby architekci, urbaniści i inżynierowie hydrotechniczni zaprojektowali takie poldery, a nie suche zbiorniki zalewowe, które będą terenami rekreacyjnymi, a w razie powodzi będą zabezpieczały miasto.
Zbiorniki retencyjne wielu osobom kojarzą się z wielkimi betonowymi dołami wypełnionymi wodą przez cały rok. Ze względu na to, że tereny przy ulicy Słowackiego wykorzystywane są przez mieszkańców rekreacyjnie, miasto Gliwice chce zachować ich zielony charakter. Zbiorniki będą wypełniać się wodą tylko podczas bardzo intensywnych opadów stwarzających zagrożenie powodziowe.
Poldery te są jednym z elementów sieci polderów zaplanowanych dla całego miasta. I poldery te plus inne działania przeciwpowodziowe, mamy nadzieję, pozwolą nam zabezpieczyć miasto na okoliczność zalania, a przynajmniej powinny nam dać czas na przygotowanie się do ewentualnej fali powodziowej.
Urzędnicy przyznają, że zdają sobie sprawę, iż tereny są ważne dla mieszkańców, dlatego też obiecują, że zbiorniki nie zostaną ogrodzone. Będą one dostępne dla wszystkich i zostanie zachowany ich rekreacyjny charakter. Do 15 czerwca mieszkańcy Wójtowej Wsi mogą zgłaszać swoje uwagi do propozycji planowanej inwestycji. Można to zrobić listownie na adres urzędu lub elektronicznie wysyłając e-maily na adres pu@um.gliwice.pl. Wyniki konsultacji zostaną podane do 30 czerwca.